Jest ofiarowana w intencji naszego Pana Józefa, Pana Kościelnego, który, jak może wiecie, już przeszedł oficjalnie na emeryturę. I dzisiaj jest msza święta dziękczynna za 30 lat posługi.
Czytanie z Księgi Mądrości. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności.
Bóg podtrzymuje całe moje życie. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Bóg podtrzymuje, alleluja, całe moje życie, alleluja. Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje, mocą swoją broni mojej sprawy. Boże, słuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha na słowo ust moich. Bóg podtrzymuje, alleluja, całe moje życie, alleluja. Bo powstają przeciw mnie pyszni, gwałtownicy czyhają na moje życie. Nie mają oni Boga przed swymi oczami. Bóg podtrzymuje, alleluja, całe moje życie, alleluja. Oto Bóg mi dopomaga, Pan podtrzymuje me życie.
Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre. Pan podtrzymuje, alleluja, całe moje życie, alleluja.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, gdzie zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Mądrość zaś zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Bóg wezwał nas przez Ewangelię, abyśmy dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus i jego uczniowie przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. Ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać.
Nasz Zbawicielu, uczyń swój Kościół żywym znakiem zjednoczenia całej ludzkości i skutecznym narzędziem zbawienia wszystkich narodów. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ześlij obficie dary Ducha Świętego na młodych, przygotowujących się do przyjęcia sakramentu bierzmowania. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Spraw, niech chrześcijanie ściślej zjednoczą się z Tobą jako boską głową i swym życiem.
Się świadczą o Twoim królestwie. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Wlej nadzieję w serca ofiar powodzi i innych kataklizmów, a śpieszących z pomocą daj hojne serce. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Racz obdarzyć świat pokojem. Niech wszędzie zapanuje bezpieczeństwo i zgoda. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Udziel zmarłym chwały zmartwychwstania, spraw, abyśmy się stali uczestnikami szczęścia. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Obdarz Pana Józefa potrzebnymi łaskami. Zwróć mu wielokrotnie, stokrotnie za wszystko dobre, co zrobił dla nas, dla naszej parafii, dla Ciebie. Błogosław go na jego dalszej drodze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chcę Ci szczerze podziękować. Wierzymy, że istnieje Bóg, który najlepiej wynagrodzi Ci za wszelkie dobro, które czyniłeś, posługując w tym kościele. Jako przyjaciele, rodacy życzymy Ci wiele łask Bożych w życiu prywatnym. Żyj z Bogiem i dla Boga. Nigdy nie trać zaangażowania i siły, które posiadasz. Niech te skromne prezenty przypominają Ci, że byłeś między życzliwymi Tobie ludźmi.
Przede wszystkim dziękuję Bogu, że tak długo mi życie małżonka. Dziękuję za miłość, dobroć, sympatię, przychylność i pomoc, szczególnie za pomoc Niech Bóg wam błogosławi.
Bo my jako górole to jesteście tu zebrani. Serdeczny nas, panie kościelny, my górole tu i w naszej parafii tu siedzący, chcemy serdecznie wam podziękować za waszą pracę przez te wszystkie roki, za waszą troskę o nas Kościół. Za to, że zawsze mogli na was polegać, że zawsze był ołtarz pięknie przygotowany i Kościół pięknie przybrany do Pasterszy Świętej. Kiedy szliśmy do kościoła, to słyszeliśmy, jako już dzwoniłeś dzwonami. Ty nam dawałeś tę radość i przyboczyłeś nam, co by my się nie spóźniali. Jeszcze chcemy Ci podziękować za Twoją cierpliwość i dobre słowa, za to, że nigdy nam nic i niczego nie odmówiłeś, kiedy my Cię pytali. Może czasami miałeś dni pochmurne, może byłeś smutny, ale my nigdy nie widzieli u Ciebie tego, bo zawsze był uśmiech na twarzy. I za tę życzliwość i uśmiech serdecznie Ci dziękujemy. A żebyś był w naszych sercach, a my w Twojej pamięci, to chcieliśmy Ci podarować ten góralski kapelusz, co jest symbolem dostojeństwa i powagi, góralską ciupagę, co jest symbolem czystości i dbałości. No i najważniejsze to jest naszą góralską parzenicę, co symbolizuje rodzinę, jedność i wspólnotę. Kiedy se czasem poźrycie na te dary, co my wam dali, to przyboczcie se łono z górola, jako my was radzi mieli. A resztę na dalsze lata życzymy wam dużo zdrowia, niech Matka Boska ma was w swojej opiece, a Pan Jezus błogosławi. A tak na sam koniec po naszemu powiemy wam szczęść Boże i Bóg zapłać.
Ci życzymy szczęścia, zdrowia, a my ci życzymy, a my ci życzymy szczęścia, zdrowia. Życzymy ci zdrowia najlepszego. Życzymy ci zdrowia najlepszego, a do tego siły, do koziuckiej żyły w setnym roku. A do tego siły, do koziuckiej żyły w setnym roku. Co by ci Pan Jezus błogosławił, co by ci Pan Jezus błogosławił i na długie lata, i na długie lata błogosławił. I na długie lata, i na długie lata błogosławił. Co byście nam jacy długo żyli, co byście nam jacy długo żyli i dla wszystkich ludzi, i dla wszystkich ludzi miłość mieli. I dla wszystkich ludzi, i dla wszystkich ludzi miłość mieli. Co by te życzenia się spełniły, co by te życzenia się spełniły. Oto Pana Boga, oto Pana Boga dziś pytamy. Oto Pana Boga, oto Pana Boga dziś pytamy. Pytamy też pięknie Matkę Świętą, pytamy też pięknie Matkę Świętą. Niech se zacałować, niech se zacałować, tyś pamiętą. Niech se zacałować, niech se zacałować, tyś pamiętą.
Murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se pięknie grać i na nóżki spozierać.